Z głębokich ciemności tamtej niezwykłej nocy, pośród całej wspólnoty apostołów, o których mówiliśmy tydzień temu, wyłania się w sposób szczególny dwóch spośród nich, przełożony wspólnoty i jej ekonom, Piotr i Judasz. Judasz Iskariota. Różnie się próbuje tłumaczyć jego osobę. Jeśli jedni widzą w nim jednego ze stronnictwa zelotów, tłumaczą Iskariota jako mąż z Keriotu, należący bez wątpienia do stronnictwa, które aż dyszało na myśl o zbrojnym wystąpieniu przeciwko Rzymianom. Tak jak taki ktoś jak Jezus z taką mocą nadawał się na przywódcę. A przy jego boku można było stać się kimś, przy okazji nieźle zarobić. Problem w tym, że Jezus nie chciał w ogóle zrealizować tych planów. Nie miał zamiaru siłą przejmować władzy, tylko ciągle mówił o jakimś królestwie nie z tego świata, o miłości i łagodności, o przebaczeniu. Trzeba było go więc postawić pod ścianą, zmusić do działania, do wykorzystania mocy, jaką przecież miał w rękach. Inni tłumaczą, choćby święty Jan, całe to nastawienie Judasza bardziej prozaicznie. Judasz to szukający tylko czystego zysku złodziej, który będąc wspólnotowym ministrem skarbu systematycznie podkradał z apostolskiej kasy. Te słowa padają choćby w opisie Jana przy okazji wizyty w Betanii, od której zaczęliśmy naszą drogę, kiedy to Judasz, zirytowany tym, że Maria tak drogi olejek wylała na stopy mistrza, zapytał z przekąsem, czy nie można byłoby tego spożytkować w inny sposób. Cóż, obojętnie, co będziemy myśleć o motywacjach 12. apostoła, to bynajmniej według swego mniemania miał on prawo być niezadowolony. Jezus zaczynał go nawet swoim zachowaniem irytować. No bo on, człowiek przedsiębiorczy, poświęcił tyle dla niego, być uczniem człowieka, który potrafi rozmnożyć chleb, który panował nad burzą i wiatrem, który przepędzał złe duchy, który uzdrawiał, miał siłę nawet wskrzesić człowieka, mogło się opłacać. Mogli wszyscy być blisko wielkiego monarchy, mogli być bogaci, ważni, mogli być kimś. A tak póki co musiał się zadowolić kilkoma groszami z apostolskiej kasy.
Judasz zawiódł się na Jezusie i postanowił wykorzystać jak najwięcej, a może i zmotywować go trochę do działania. Dlatego przyszedł do arcykapłanów z zapytaniem, co chcecie mi dać, a ja go wam wydam. Zaofiarowali mu bardzo niewiele. 30 srebrników, czyli tyle, ile wtedy płacono za niewolnika. Ale nawet taka suma dla zawiedzionego apostoła to już było coś. Na tyle, że szatan zaczął w nim działać. Znając zwyczaje Jezusa, Judasz wiedział dokładnie, gdzie go szukać tamtej nocy, kiedy wstał od ostatniej wieczerzy i opuścił wspólnotę po raz pierwszy oficjalnie jako Jezusowy wróg. Dobrze wiedział, gdzie przyprowadzić zgraję oprawców. Przychodził jako wróg, ale o zgrozo, z gestem najbliższego przyjaciela. Bądź pozdrowiony, mistrzu. Przecież ów pocałunek to jak przeraźliwy wrzask jakiejś dziwnej ironii. A co najciekawsze, Jezus odpowiada dokładnie tym samym gestem. Przyjacielu. Po coś przyszedł? Przyjacielu. W tym Jezusowym słowie ironii nie było ani trochę, co najwyżej wielki ból, bo On każdego człowieka, zwłaszcza tego, kogo powołuje, traktuje jako największego przyjaciela i nic nie jest w stanie tego zmienić. Tylko boli bardziej, że to nie zacięty wróg, ale przyjaciel dokonuje takiego strasznego gestu. Chciałoby się wypowiedzieć już wtedy starą maksymę, którą przypisuje się żyjącemu kilkanaście wieków później francuskiemu kardynałowi Richelieu. Boże, chroń mnie od przyjaciół, bo z wrogami poradzę sobie sam. Zdrada najbliższego przyjaciela najbardziej boli i jest najbardziej niszcząca, bo z zaskoczenia. Jezus jednak tym faktem zaskoczony nie jest. Przecież znał serce Judasza od początku. To, że jeden z nich zdradzi, wiedział już wtedy, gdy nad jeziorem Galilejskim powoływał tych, co zamiast ryby mieli odtąd ludzi łowić. Tak jak zna serca każdego z nas, a jednak daje nam szansę.
Najboleśniejsze dla boskiego mistrza było z pewnością to, że Judasz był po prostu nieprzemakalny. Nieprzemakalny dla Bożej łaski i to od początku, chociaż był tak blisko Jezusa. Nie dał mu, jak i my nieraz nie dajemy Jezusowi dostępu do wszystkich zakamarków naszego serca. Miał swoje plany, a gdy one spaliły na panewce, ogarnęła go rozpacz. Nie, on nie był mordercą. Był kimś, kto lubił w życiu trochę przykombinować. Przecież Jezus i tak się uwolni, a on będzie coś z tego przynajmniej miał. On też miał swoją wizję Chrystusa, jako kogoś, przy kim warto być, bo się to opłaci. Miał po części rację, tylko to opłacanie rozumiał w najbardziej przyziemny sposób. Jezus był dla niego narzędziem do budowania wpływów i nabijania sobie kieszeni. Nie wyzwolił się z tej ciągłej chęci, jaką i my po 2000 lat też mamy w sercu, jakoś sprytnie połączyć sobie Pana Boga i mamonę. Obojętnie, czy były to wprost pieniądze, czy władza, wpływy, czy cokolwiek, co mógł zyskać u boku przyszłego króla. A przecież, Judaszu, słyszałeś, że Jezus mówił, że nikt nie może dwóm panom służyć. Judasz nie poznał, komu naprawdę służy. Ale tego samego wieczora, tej nocy nie wiedział tego również święty Piotr, ów najważniejszy uczeń, przełożony wspólnoty. Kefas, skała, na której wszystko się miało później oprzeć. On, wybrany, wyróżniony, faworyzowany, on również mało był podobny do tego, co oznaczało jego imię. Jeszcze w ogrodzie oliwnym zdobył się na chwilę bohaterstwa. Wziął miecz, chciał uderzyć, uciął słudze arcykapłana prawe ucho i musiał być niezłym szermierzem, skoro tym samym ciosem odcinając ucho nie uszkodził przy okazji ramienia. Ale ani zręczności, ani siły, ani tym bardziej odwagi nie wystarczyło mu, gdy na dziedzińcu arcykapłana, dokąd zaprowadziła go ciekawość, co stanie się z pojmanym Jezusem, usłyszał trzykrotne pytanie: czy ty jesteś jednym z jego uczniów? W momencie, gdy w domu arcykapłana grad pytań pada na Jezusa, przed wejściem prosty egzamin oblewa jego najlepszy przyjaciel.
Piotr z pewnością kochał Jezusa nad życie. Był w tym bardzo spontaniczny. Ale ta spontaniczna miłość oparta była tylko na uczuciach i odczuciach i ona okazała się zbyt słaba. Ten, który kiedyś rzucił się w łodzi wpław za Jezusem idącym po falach jeziora, ten, który zarzekał się, że życie za niego odda, mówi teraz: nie znam tego człowieka. Nie Jezusa. On nie mówi po imieniu, nie znam tego człowieka. Nie przemyślał Jezusowych ostrzeżeń do końca. Bardziej niż jemu jego słowu, uważaj, bo trzy razy się mnie wyprzesz, zaufał własnym odczuciom i własnym reakcjom. I okazało się, że nie zna ani siebie do końca, ani tym bardziej Jezusa. Po pierwszym zaparciu mógł się jeszcze wycofać. Wypowiedział je przed kobietami, a je mógł po prostu zbyć, bo ich świadectwo w tym czasie i tak nie było traktowane poważnie. Ale mogło mu to z pewnością uświadomić, że jest słaby. Trzeba było wtedy sobie powiedzieć: Piotrze, uciekaj z tego dziedzińca, zanim powiesz słowo, które naprawdę będzie wiążące. Wycofanie się w chwili słabości, w momencie ataku pokus nie jest czymś wstydliwym, ale pozwalającym uratować siebie. Tym bardziej, że według relacji świętego Łukasza między drugim a trzecim słowem Piotra upłynęła prawie godzina. On jednak był ciekawy i nieostrożny. I paradoksalnie wypowiadając to tragiczne zdanie, nie znam tego człowieka, on wcale nie skłamał. On powiedział prawdę i to bardzo głęboką, ale równie tragiczną jak kłamstwo, które chciał popełnić. On rzeczywiście nie znał boskiego mistrza. Ten, który był najbliżej, nie znał tego człowieka. Jego Jezus również był kimś zupełnie innym niż ten rzeczywisty. Również i on zbudował swój wizerunek Jezusa w oparciu o swoje własne oczekiwania. No bo jakże jego mistrz, który nauczał, który czynił cuda, mógł teraz stać z powrozem na szyi? Przecież tej prawdy od początku nie dopuszczał do swojej świadomości. Mistrzu, nigdy to na ciebie nie przyjdzie, powiedział, gdy Jezus powiedział mu, co go czeka. A jednak przyszło. I misternie zbudowana postać Chrystusa z serca i umysłu Piotra runęła jak domek z kart, bo niczym innym jak taki domek tak naprawdę nie była. Ostatnie, nie znam tego człowieka, wypowiedziane przed sługami arcykapłana, zostało przypieczętowane pianiem koguta. Zostało tylko wyjść i gorzko zapłakać.
Ten płacz był czymś, czego zabrakło Judaszowi, a czymś, co uratowało Piotra. Święty Łukasz, akcentujący w swej Ewangelii tajemnicę Chrystusowego miłosierdzia, jako jedyny z ewangelistów przy tej okazji zwraca uwagę na krótkie spojrzenie, jakie w tej króciutkiej jak mgnienie oka chwili miał wymienić uczeń i mistrz. Spojrzenie z pełnej miłości z jednej strony i żalu i wstydu z drugiej. Obojętnie jak było rzeczywiście, całe to doświadczenie stało się dla Piotra źródłem głębokiego nawrócenia i zmiany spojrzenia. Drodzy bracia i siostry, choć powiedzieć komuś ty Judaszu, to jest spora obelga, to jednak każdy z nas powielokroć wciela się w postać Judasza, a nieraz i Piotra. Bo problemem ich obu było to, że na Jezusa patrzyli po swojemu, przez pryzmat własnych oczekiwań. Bóg był im potrzebny do realizacji swoich własnych celów. Obojętnie jakie to były cele, ale obaj nie patrzyli na Niego tak, jak patrzeć powinni. Przez ramiona krzyża, które stanowiły symbol Jego miłości. Ale to jest również nasz problem. Czy my wszyscy nie mamy czasem życzenia, żeby z Panem Bogiem było nam zawsze fajnie? Celowo nie mówię dobrze, tylko fajnie. Bo słowo fajnie znaczy mniej więcej dobrze, ale tak po naszemu. Tak jak fajnie było Piotrowi i spółce na górze Tabor, o czym słyszeliśmy tydzień temu w niedzielę podczas liturgii. Tak fajnie, że chcieli tam zostać. Fajnie, bo miło, bo efektownie, bo ckliwo, także dobrze można było się poczuć, tak żeby się opłacało. Bo wszystko w życiu, również moje bycie chrześcijaninem, powinno mi się opłacać. A jak przestało być fajnie, to znaczy, że już mi się nie opłaca? Błąd. Bycie chrześcijaninem opłaca się zawsze, nawet jak przestaje być fajnie. Jak przestaję to widzieć moimi własnymi oczami. Bo oznacza to tylko tyle, że ja tak naprawdę nie wiem albo nie wiedziałem, co mi się w życiu naprawdę opłaca. Za skarb Uważałem worek ze śmieciami, byle tylko pobrzęczały sobie tak jak srebrniki. A prawdziwy skarb jest gdzie indziej. Naszego chrześcijaństwa nie mierzy się liczbą i czasem trwania religijnych uniesień i miłych chwil. To nie jest bierne przyglądanie się, bo takie to się może zakończyć tak tragicznie, jak to na placu arcykapłana. Chrześcijaństwo mierzy się czynami, które często trzeba podejmować z zaciśniętymi z bólu i strachu zębami. Bracia i siostry, i teraz, i nigdy nie możesz być obojętnym widzem, jakim przez chwilę chciał być Piotr na plac dziedzińcu arcykapłana, chcąc zobaczyć, jak to się wszystko potoczy. Wobec Boga nie da się być obojętnym. Popatrz na krzyż, który wisi tutaj u nas w katedrze, w ołtarzu, i ten, który wisi na ścianach domu, w którym mieszkasz. I odpowiedz na pytanie postawione Piotrowi. Czy i ty jesteś jednym z jego uczniów? Czy twój mistrz jest podobny do Jezusa z Nazaretu, do tego oskarżanego, biczowanego, krzyżowanego? Czy tak Jezus ci odpowiada? Czy chcesz być uczniem ukrzyżowanego? Pamiętaj, że ten wybór ma konsekwencje. Bo uczeń nie jest większy od swego Pana. Jak z nauczycielem to zrobili, to co się stanie z uczniem? Wielu dzisiaj, kochani, w świecie jest takich, którzy mówią: jestem wierzący, jestem katolikiem, ale nikt mi nie będzie mówił, co ja mam robić. Do Boga to trafię sam, nie jest mi nikt do tego potrzebny, ani ksiądz, ani papież, ani Kościół, ani nikt. Mówi się dzisiaj, że kiedyś Bóg stworzył człowieka na swój obraz i podobieństwo, a dzisiaj człowiek mu odpłaca tym samym. Ale pamiętajmy, że taki Piotrowy, a może Judaszowy obraz nie wytrzyma długo konfrontacji z naszym życiem. Ale nawet jeśli, kochani, poczujemy, że jesteśmy jak ci dzisiejsi bohaterowie, jesteśmy jakoś daleko od tego prawdziwego Boga, to nie rozpaczajmy. Możemy zapłakać jak Piotr, ale nie rozpaczajmy jak Judasz. To rozpacz, a nie zdrada była jego prawdziwą tragedią.
Jezus czekał na niego tak samo jak na Piotra, ale on nie dopuścił do głosu myśli, że może mu ktoś jeszcze pomóc, że Jezus może mu przebaczyć, że można kochać większą miłością niż on sam kiedykolwiek kochał. I dlatego zawisł na postronku na gałęzi drzewa prawdziwej hańby. Mel Gibson w filmie Pasja w obrazie śmierci Judasza umieszcza obok drzewa, na którym dokonał żywota, rozkładającego się zdechłego osła. Czy po to, żeby okazać pogardę? A może po to, by pokazać, że ten, który został obdarzony prawdziwą miłością, znalazł się na prawdziwym śmietnisku. Obok padliny ten, co odrzucił Bożą miłość. Jaką miał wieczność? Nie nam o tym wyrokować. Boże miłosierdzie i sprawiedliwość z pewnością wypełniły się na Jego osobie. My jednak podejdźmy bardziej do Chrystusa jak Piotr. Kochani, popatrzmy czasem, czy te obecne dni, w których wszystko nam stanęło na głowie, w których to, co jeszcze tydzień temu było tak bardzo oczywiste, już wcale oczywiste nie jest. Tak jak choćby poniedziałkowy ranny dzwonek na lekcję, który zazwyczaj brzmi we wszystkich szkołach, a jutro go nie będzie. Czy te dni, w których utraciliśmy może jeszcze wiele innych rzeczy i w momencie musieliśmy zmienić swoje święte zwyczaje, święte nawyki, nie są takim dziedzińcem arcykapłana, w którym ktoś zadaje nam dwa bardzo ważne pytania. Pierwsze, czy znasz siebie? Jak reagujesz w sytuacjach kryzysu? Co jest dla ciebie najważniejsze? Co mógłbyś stracić, a co za wszelką cenę chciałbyś w swoim życiu ocalić? I drugie, czy znasz Jezusa? Czy naprawdę jesteś jednym z Jego uczniów, Jego przyjaciół? Choćby taka praktyczna rzecz. Dzisiaj może pierwszy raz w życiu nie musiałeś, a nawet czasem nie mogłeś przyjść na Eucharystię. Czy choćby na te gorzkie żale. Jak to naprawdę przyjąłeś? Z ulgą, że spadł ci z pleców kolejny obowiązek? Czy z zawodem i tęsknotą, jak ktoś, komu w ostatniej chwili odwołano spotkanie z ukochanym przyjacielem i musiał się zadowolić rozmową telefoniczną? Popatrz mu prosto w oczy, a on zapyta cię, tak jak po zmartwychwstaniu zapytał Szymona, czy miłujesz mnie?
Panie, Ty wiesz, że Cię kocham, albo próbuję Cię kochać, choć nie zawsze mi to wychodzi, ale chcę Cię kochać takiego, jakim jesteś, cierpiącego, przebaczającego, kochającego i razem z Tobą chcę się uczyć cierpieć, przebaczać i naprawdę kochać. Piotr również zawisł na drzewie, ale tak jak Jezus, na krzyżowym drzewie miłości, bo wtedy już wiedział, na czym ona tak naprawdę polegała. A ty, bracie i siostro, powiedz, czy ty Jezusa znasz? Pomyśl, On szczęście wieczne ma. Pomyśl, jak spędzasz życia czas. Pomyśl, gdy życie skończy bieg i przejdziesz na ten drugi brzeg, powiedz, szczęśliwy będziesz tam?